Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Twój biznes od podstaw. Twój biznes od podstaw to takie miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom znaleźć sposoby na to, aby skalować swoje małe biznesy, aby rosnąć, wzrastać, rozwijać się w zgodzie ze sobą, bez zarzynania się, bez frustracji. No i dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o swoich doświadczeniach, obserwacjach na temat tego, dlaczego tak wiele firm dzisiaj się nie skaluje, nie jest gotowa do skalowania się. Jakby poprzez gotowość mam na myśli to, że jest decyzja w głowie, jest też umiejętność, chęć działania. Pierwsze, co zauważam, to jak w momencie, kiedy rozmawiam z małymi przedsiębiorcami, to oni mają absolutny bałagan w procesach. Często nawet słyszę, że u nas w firmie to nie ma procesów. No słuchajcie, procesy zawsze jakieś są, one są albo stabilne, albo niestabilne, ale ludzie pracują w oparciu o jakiś przebieg zdarzeń, czy coś jest powtarzalne. I teraz, jeżeli mamy totalny bałagan w procesach, oznacza to, że każdego klienta obsługujemy inaczej, że obsługujemy klientów wyjątkowo, że bardzo często robimy wyjątkowo oferty, że bardzo często dajemy komuś wyjątkowe rabaty. Oznacza to, że każdy klient jest obsługiwany inaczej, na swój sposób. To jest jakby jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że na przykład nie mamy standardu wystawiania faktur, czyli faktura jest wystawiana, jak się komuś przypomni. Kolejna sprawa to na przykład telefon do klienta jest wykonywany wtedy, kiedy mam tak zwany wolny międzyczas i mogę ten telefon wykonać do klienta, czyli jakby nie ma też takiej usystematyzowanej pracy. Każdy robi to, co się wydaje nam na dany moment potrzebne i konieczne. Bardzo często w takich firmach pracownicy, my sami pracujemy na pożarach. Jak wiemy, długofalowo pożary wypalają tereny i tak samo pożary w firmie, pożary w zadaniach wypalają ludzi. To jest jakby ten element, który myślę, że trzeba podkreślić, że bałagan w firmie wynika bardzo często z tego, że wszystko robimy w sposób wyjątkowy, nie zastanawiamy się nad powtarzalnością tego. Kolejny element, o którym chcę Ci dzisiaj powiedzieć, to jest jakby bardzo duża rotacja ludzi. Jak patrzę na korporacje, jest bardzo różnie, od kilku, czasem do kilkunastu, nawet kilkudziesięciu procent, ale kiedy patrzę na małe firmy, to tam rotacje ludzi są zdecydowanie wyższe. I co więcej, bardzo często słyszę od właścicieli firm, że u mnie rotacja jest duża, bo ci ludzie to są beznadziejni. Nie ma w ogóle ludzi do tego, aby, wiecie, wykonywali naszą pracę jakoś świetnie. No i teraz pytanie, czy naprawdę ludzie są beznadziejni? No bo to oznacza, że, że jakby żaden człowiek, który z nami pracuje, nie nadaje się do pracy z nami. Teraz pytanie, z kim jest coś nie tak? No tutaj śmiało założę, że jeżeli w jednym roku zmienia nam się na stanowisku trzech, pięciu, ośmiu pracowników, to raczej nie z tymi ludźmi coś jest nie tak, tylko z naszym sposobem zarządzania. Jeżeli mamy wysoką, wysoką rotację ludzi, nie mamy procesów, mamy bałagan w procesach, one są nieustandaryzowane, niepowtarzalne, to wdrożenie pracownika do pracy zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu. Co więcej, pracownik totalnie nie wie, czego się spodziewać, bo każdy klient jest obsługiwany inaczej, bo pozwalamy na wyjątki, bo pozwalamy na stan-, nie na standardowe zachowania. Pracownik musi się wdrożyć, musi zrozumieć nasz sposób pracy, musi zrozumieć, na podstawie czego my podejmujemy decyzję o tym wyjątkowym wydarzeniu. Okazuje się, że tam nie ma żadnego schematu. No i on się zwalnia, bo on jakby nie widzi żadnej stabilizacji, on nie widzi dla siebie tam miejsca, on nie wie, jakie są zasady gry. W związku z tym to nie jest jakby odpowiedzialność ludzi, że oni ciągle odchodzą. Oczywiście jasne, zdarza się, że pracownik nie pasuje do firmy, nie pracuje, nie, niedobrze nam się z nami pracuje. Natomiast co do zasady, w ogromnej większości przypadków ludzie są po prostu źle wdrażani do pracy albo są niewdrażani. My, zatrudniając człowieka, jakby uznajemy, że on wszystko wie. Jeżeli mówimy o tej wyjątkowości, to też trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że każda, każde wyjątkowe działanie niestandardowe powoduje, że my musimy podjąć naprawdę dużo decyzji. Każda decyzja zajmuje nasz mózg, zajmuje naszą energię, zużywa naszą energię. W związku z tym my w tym czasie nie będziemy w stanie robić nic innego. Co więcej, zużywamy naszą baterię, więc na koniec dnia też będziemy mieli mniej energii na inne rzeczy. Kolejna sprawa, o której warto powiedzieć, to to, że w firmie nie dzielimy się sukcesami. Czyli pracownicy wykonują swoją pracę, szef zamyka się w biurze albo w swoim domu, albo się nie komunikuje z pracownikami i on wie, czy dana sprzedaż idzie, czy nie idzie, czy klient coś kupił, czy nie kupił, czy są sukcesy z danej akcji, czy nie ma. Natomiast prawda jest taka, że on tymi sukcesami się absolutnie nie dzieli. Nikt nie wie, czy jego praca przynosi firmie jakieś realne korzyści. No i w tym wszystkim, tym całym chaosie, bałaganie, rotacji ludzi, jakby czujemy potężny poziom frustracji i zmęczenia i powstaje takie, wiecie, wielkie stwierdzenie, nie, to nie jest ten moment, ja nie jestem gotowy na to, żeby coś zmieniać, bo zmiany to trzeba mieć na to czas. No słuchajcie, są dwie drogi. Albo znajdziesz czas na zmianę, albo będziesz tkwić w takim bagnie, które masz dzisiaj. Nie ma jakby innej możliwości. Więc jakby pierwszy krok do tego, aby myśleć o skalowaniu, jest przede wszystkim porządek w głowie. Tutaj musicie sobie zadać pytanie, co jest dla nas ważne, jak chcę pracować, z kim chcę pracować, jak ma wyglądać moja praca, z kim chcę wchodzić w jakieś interakcje. Słuchajcie, patrzę na siebie. Ja jestem raczej introwertykiem, chociaż być może moje występowanie w social mediach e, mylić, natomiast jestem introwertykiem, ja nie potrzebuję za dużo kontaktu z ludźmi. Ja się śmieję, że jak potrzebuję mieć kontakt z ludźmi, to się przyjadę do centrum handlowego, na pół godziny starczy.
Naprawdę nie mam takiej dużej potrzeby. W związku z tym u mnie w firmie moja decyzja świadoma jest taka, że automatyzujemy wszystko, co można automatyzować. Bardzo często słyszę, ale Justyna, ale wiesz, ty w twojej branży musisz być jednak bardziej dostępna. Jestem dostępna dla klientów premium, których jest niewiele, których jest mało, którzy są gotowi na pracę. Ta praca sprawia mi przyjemność. Natomiast z automatu nie chcę być dostępna dla każdego klienta, który chce ze mną porozmawiać. Ja wiecie, dla mnie na przykład wyjazd na konferencję jest bardzo dużym wyzwaniem, dlatego że tam przez cały dzień ktoś do mnie przychodzi, rozmawia. Jakby chcę być dla ludzi miła, no ogólnie jestem raczej miłym człowiekiem, natomiast jest to dla mnie bardzo wyczerpujące. W związku z tym, jak ja podejmowałam decyzję o tym, jak ja chcę budować firmę, to przede wszystkim buduję firmę w taki sposób, że to ja decyduję o tym, kiedy i dla jakich klientów jestem dostępna osobiście, a wszystko, co się da, automatyzujemy. I możecie to oceniać jak chcecie, możecie to oceniać, że o, tutaj wiecie, Broniecka oszalała i no, przewracało jej się tam. Natomiast ja wiem, ile kosztuje mnie kontakt codzienny, częsty z dużą ilością ludzi. To jest dla mnie po prostu niezdrowe. W związku z tym, jeżeli chcę być przedsiębiorcą, przedsiębiorczynią, a chcę, no to jakby muszę tą firmę budować tak, żeby ona była dopasowana do mnie. Tak, żeby ona nie sprawiała mi trudności, żeby nie, nie, żebym się nie frustrowała. Więc jakby pierwsze, co wy musicie zrobić, to odpowiedzieć sobie na mega ważne pytanie w swojej głowie, czym ma być moja firma, jak ma być prowadzona, jak ja chcę pracować, z kim chcę mieć kontakt i kiedy, czy chcę mieć pracowników, czy chcę pracować zdalnie, czy chcę prowadzić biznes, biznes e-commerce'owy, czy stacjonarny, z jakimi typami ludzi ja w ogóle chcę współpracować, kto jest moim klientem. Jak to sobie poukładasz w głowie, to to jest twoja mantra, to jest twój sztywny, ustalony kręgosłup. Bo jakby w momencie, kiedy zaczniesz wprowadzać pewne elementy ulepszające, to będą pokusy, aby ten kręgosłup trochę roz, wiecie, roz, rozchylić albo rozciągnąć. Natomiast prawda jest taka, że tutaj trzeba się trzymać swoich żelaznych postanowień. Za każdym razem, jak macie ciągotki w taką stronę, że chcę złamać swoje zasady, bo stracę jakąś grupę klientów, to zastanów się, co się wydarzy, jak tę grupę klientów będziesz obsługiwać przez dłuższy czas. Czy to cię będzie frustrować, czy to cię będzie męczyć, czy jednak będzie ci to pomagać. Jeżeli to ci będzie pomagać, to okej, to zrób wyjątek. Ale jeżeli to cię będzie męczyć długofalowo i to będzie dla ciebie niewygodne, no to prawdopodobnie, mimo tego, że to wydaje się być zachęcające, warto już w tym etapie z tego zrezygnować.
Jak mam porządki w swojej głowie, to drugim krokiem są porządki w firmie. Zastanowić się nad procesami, nad standaryzacją, nad automatyzacją, zrezygnować z niezwykle wyjątkowego traktowania takich bardzo standardowych klientów, z ich roszczeniowości, czy też wchodzenia w cztery litery. Masz ofertę, proszę bardzo, to są tanie produkty, kupuj z oferty. Kolejnym elementem jest właściwa rekrutacja, tak żebyśmy też rekrutowali ludzi we właściwy sposób. Jeżeli chcemy człowieka u nas w firmie, to ten człowiek musi być wdrożony i on musi wiedzieć, co on ma robić. Żeby on mógł wiedzieć, co on ma robić, to ty musisz mieć spisane procedury i musisz przekazać mu, jak on te procedury ma realizować, w jaki sposób on ma działać. Tylko tak on jest w stanie w twojej firmie czuć się stabilnie. Wracając do klientów, czy chcesz mieć ofertę premium, dla jakiego klienta, ile on ma ci płacić, ile tych klientów chcesz obsługiwać. Ja na przykład wiem dzisiaj, że jestem w stanie obsłużyć pięciu, maksymalnie dziesięciu klientów premium w miesiącu. Nie jestem w stanie obsłużyć więcej. I teraz jeżeli będę chciała się skalować, to są dwie drogi. Albo nauczę kogoś tego, co ja umiem, czy też zrekrutuję kogoś, kto będzie prowadził e, takie indywidualne drogi obok mnie, albo zacznę, zacznę robić procesy grupowe, zacznę robić być może kursy, być może mentoringi, być może mastermindy, więc jakby mam możliwość przeskalowania nadal klientów premium na, na, na wyższy poziom, natomiast na razie nie jest to ten etap, mam świadomość tego, że mogę, natomiast w tym momencie potrzebuję ustabilizować obsługę klienta premium, jak ona będzie stabilna, będę wiedziała, ile tych klientów jest, jak, ile ich przyrasta, w jakim tempie i wtedy będę mogła podejmować decyzję o tym, co ja chcę z tym przyrostem dalej zrobić. Więc jakby w momencie, kiedy ty chcesz się skalować, to naprawdę pierwszy krok to jest porządek w głowie, drugi krok to jest porządek w firmie. I w tym momencie, dopiero w tym momencie jesteś gotowy na to, żeby myśleć, rozpoczynać proces skalowania firmy. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak to robić, to zapraszam Cię do pobrania bezpłatnego e-booka Jak skalować małą firmę w pięciu krokach. Opis, znaczy link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego podcastu. No i cóż, pozostaje mi życzyć Ci udanego dnia. Trzymam za Ciebie kciuki i do usłyszenia kolejnym razem.